Zodiakalne Skorpiony, oto Wasze czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaczniemy dzisiaj od tasowania kart na wizji. O, jedna karta już tam wypadła mi, jak wyciągałam talię na bok, także już ją odłożę, bo to na pewno jest wiadomość dla Was, Skorpiony. I teraz zobaczymy, jakie będą kolejne karty. Skorpion, sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ta została u mnie w ręce, więc ją biorę, a te karty już wcześniej wypadły. A teraz jeszcze jedna karta, a właściwie dwie. <laughs> Dobrze, mamy już wszystko. Dobrze, skorpiony, zobaczmy. Ruszaj. Okej, mocna wiadomość. Nauczyciel i niezależność. Mhm. Rozszerzenie, zaufanie, mistrz słowa i magiczny tancerz. Pozwólcie, że połączę się z energią. Okej. Dużo jest z Wami przewodników duchowych w tym miesiącu w Waszej przestrzeni, a Wasza ogólna energia to energia nauczyciela. Wszechświat uczy Was, jak być niezależnym. O to chodzi tutaj, dlatego bogini Bastet jest tutaj i mówi: Twoja niezależność jest podstawą Twej siły i wiedzie Cię do sukcesu. I mamy też kartę Ruszaj, tak? Czyli w tym miesiącu jesteś uczony przez wszechświat, jak być niezależny, bo to jest kluczowy komponent do Twojego sukcesu, kluczowa energia do tego, żeby w końcu ruszyć. Bo czuję, że wielu z Was czuje się, jakbyście byli zatrzymani, zablokowani w jakiejś sferze Waszego życia. To będzie dla każdego coś innego, bo to jest czytanie kolektywne i nie możecie wzrastać, nie możecie się rozszerzać, rozwijać. A dlaczego? A dlatego, bo nie jesteś niezależny i nie ufasz w moc sprawczą wszechświata, a także w swoją. Właśnie dlatego nie możesz dojść do tej energii rozwoju, rozszerzenia. Zobaczcie, ta karta jest pod kartą Ruszaj. Także te energie są połączone, a jeżeli jesteście w zastoju, to nie da rady. Mimo tego nie ma już czasu, nie ma na co czekać, trzeba ruszać i trzeba być niezależnym, bo inaczej ominą Cię piękne rzeczy. A żeby być niezależnym, też potrzebujesz zaufać sobie przede wszystkim i wszechświatowi, że Cię prowadzi. W sierpniu niektóre rzeczy, które się wydarzą, nie będą do końca dla Ciebie zrozumiałe na ten moment. O tym mówi mistrz słowa. Będzie potrzebna Wam komunikacja jasna, klarowna, ale może jej nie być na początku. Dlatego potrzebujecie nauczyć się, jak komunikować swoje potrzeby, swoje racje w sposób niezależny. I to wszystko musi być Twoje. Nie może być żadnego wpływu z zewnątrz, bo inaczej nie uzyskasz tego dostępu do energii rozwoju. Zwłaszcza jeśli Twoja ścieżka jest nietypowa, yy, zwłaszcza jeśli robisz coś nowego, jesteś na nowym terytorium, mało ludzi wie, jak to robić i chcesz to coś, to przedsięwzięcie rozwijać. Ale niestety na razie się nie udaje, bo nie ufasz sobie i nie ufasz wszechświatowi i też nie do końca potrafisz zakomunikować na ten moment niezależnie, yy, zakomunikować to, czego pragniesz. Tutaj trzeba będzie trochę bardziej się w to zagłębić, bo mamy tutaj tancerza spiralnego, właściwie tancerkę na tej karcie. Zobaczcie, ta tancerka używa swojej magii, żeby zamanifestować coś. Zobaczcie, te karty są połączone kolorystycznie, nawet mają podobne y, y, tutaj światełka i energii. I żeby coś zamanifestować, to trzeba dobrze to zakomunikować do wszechświata, żeby mógł Ci odpowiedzieć tym, czego potrzebujesz. A Ty potrzebujesz rozwoju, pójścia dalej. O co chodzi w tej komunikacji? Tutaj chodzi głównie o prawo przyciągania. Gdy używamy prawa przyciągania, to ufamy, że gdy wysyłamy intencję, prośbę, to dostaniemy to z powrotem. Jeśli masz problem z używaniem prawa przyciągania, to zapraszam Cię na dwadzieścia osiem dni z prawem przyciągania. To jest wyzwanie ponadczasowe, możesz zacząć je kiedy chcesz. Jest na moim kanale i polega to na tym, że codziennie robisz proste ćwiczenia z manifestacji. Zalinkuję tę playlistę na końcu tego czytania. Jeśli to z Tobą rezonuje, to skorzystaj z tego, ale poczekaj, bo mamy jeszcze więcej wiadomości, Skorpionie. To może ruszyć Wam energię, bo to będzie komunikacja jasna ze wszechświatem. I tutaj chodzi o to, żeby nie tylko komunikować jasno swoje potrzeby i pragnienia, ale żeby też mieć jasną i czystą energię, żeby zostać na swojej ścieżce i ufać, że wszechświat Cię prowadzi. Skorpiony, jeśli to z Wami rezonuje, to proszę polubcie ten film, zasubskrybujcie mój kanał i pamiętajcie, że w sierpniu znowu mamy co? Retrogradację Merkurego. Kochamy to, prawda? Ale nie martwcie się, bo ja przygotuję dla Was film, w którym opowiem, jak z tej energii skorzystać, bo po co się jej bać, można jej użyć. A zatem jeśli chcecie być na bieżąco i nie ominąć tego filmu, to zasubskrybujcie. Jeśli chcesz kupić lub wygrać prywatne czytanie ze mną, przeczytaj opis tego filmu. Jeżeli chcesz ruszyć w stronę swoich marzeń w sposób niezależny, zapraszam Cię na to dwudziestoośmiodniowe wyzwanie z prawem przyciągania. Naprawdę działa cuda. Link do tej playlisty jest na ekranie. Dziękuję i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.